Robert jak teraz strzeli trzydzieści bramek, to mówimy, że jest dramat. Że on jest bez formy.
A to jest odpowiedź na moje pytanie?
Ale wiesz co? Tak, odpowiedź na twoje pytanie jest taka, Kuba, że jak możesz w ostatnim, w ostatnich tych, nie wiem jak to
A czy suma...
Sezon, latach.
nazwać, co wybierali, nie, w ostatnim roku, w tych plebiscytach, które mhm.
Plebiscytach, no.
wszystkie, które wybierały, nie usytuować Lewandowskiego w Polsce w pierwszej trójce.
To jest dla mnie niezrozumiałe to.
To jest, wiesz, wiesz co, my to jesteśmy takim narodem, że cały świat go uwielbia, wszyscy go wychwalają.
Ale to...
Nieważne, czy jest innym piłkarzem i Messi, Ronaldo, wiadomo, że jest innym. Ale jednak jest skuteczny. Jednak to jest fizyczna maszyna.
Ale to ja ci zadam pytanie jako obserwator, ale najmniejszy z naszej trójki fachowiec.
Mhm.
Bo wiele osób mnie pyta, ja, ja wtedy mówię nie wiem. Który Robert Lewandowski jest prawdziwy? Ten w Barcelonie czy ten w reprezentacji?
Wiesz co, to jest kwestia też... Robert Lewandowski prawdziwy był, wydaje mi się, za Nawałki. A wiesz dlaczego?
Mhm.
E, nie wiem, czy pamiętasz, graliśmy w finałach Mistrzostw Europy we Francji, które myśmy je z Polsatem komentowali. E, komentowałem mecz z Mateuszem. E, nie, mecz Polska-Niemcy.
Mówisz o Portugalii?
E, I Robert wtedy przyjeżdżał z Borussii Dortmund. Tam grał Mats Hummels, obrońca, który grał w Borussii Dortmund. Jak Mats wyprowadzał piłkę, to Robert Lewandowski nie stał, nie patrzył z przodu. Robert Lewandowski sprintem biegł za nim, żeby mu odebrać piłkę, żeby pokazać, że Polska jest lepsza. To jest ten patriotyzm, o którym ci mówiłem, bo on mu chciał udowodnić, że jest z mocniejszą reprezentacją na tym turnieju. I to już była rywalizacja klubowa, która przenosiła się mhm. na reprezentację. To jest ten bodziec, którego musisz szukać u piłkarza. Dlaczego Robert znowu jest skuteczny w Barcelonie? Przypomnę, że goni wszystkich, ma sto pięć bramek w, w Lidze Mistrzów. Wiesz dlaczego? Bo Robert potrzebuje bodźców. Bodziec mu zrobił Flick. Flick przyszedł, poukładał Barcelonę, która była rozklepotana. Tam każdy chodził ubrany jak chciał. Tam była rewia mody. Tam każdy w meczu grał sobie coś dla siebie. Tak. Dlaczego Robert ma czterdzieści bramek? Dlaczego Rafinha gra dobrze? Dlaczego Yamal uczy się profesjonalizmu?
Szczęsny jest królem.
Bo, bo przyszedł Flick, który uporządkował. Jest jedno hasło. Punktualność w pracy. To jest punktualność na murawie.
To wytłumacz mi hasło, że <clears throat> Robert ma w Barcelonie wyniki, bo Flick trzyma go pod presją.
Może nie pod presją. Mówię, mówię, mówię ci, bodźcuje go. On cały czas mu mówi mało. Ty możesz więcej.
Mhm.
Mało. Robert strzela bramki, a nigdy nie jest pewny, czy siądzie na ławce.
A siada, zdarza mu się.
A to jest bodziec, zapamiętaj. Trzeba być po pierwsze odważnym.
Okej.
Zobacz, co Flick powiedział. Zszedł Robert, machnął ręką. Czy tam gdzieś w bidon kopnął, czy coś. Pytają Flicka, a Flick ym, w gazecie niemieckiej odczytałem, a Flick mówi, dobra, takie rzeczy się zdarzają, że, że piłkarz jest sfrustrowany, jak go zmienię. Ale tutaj ja jestem szefem.
A to kogo...
Myślę, że, myślę, że poszedł w drugą stronę komentarz?
Pytam się ciebie, czy poszedł w drugą stronę komentarz? Nie, bo to jest Barcelona. U nas w reprezentacji, jak ktoś powie, to każdy to skomentuje. Ten powie temu anonimowo dziennikarzowi, ten powie temu i za chwilę się robi nagonka na trenera.
A to jest lojalność czy strach u nich?
Strach.
Ty dzwoniłeś.
Piłkarz, który ma, piłkarz, który ma jaja, to idzie do trenera i mu mówi, trenerze, w cztery oczy.
A kogo, kogo, kogo brakuje?
Ja już mam trzydzieści tyle i tyle lat, mam doświadczenie. Ja uważam, że powinno być tak. Trener uważa inaczej, ja to będę wykonywał. A u nas jest takie to anonimowo podał piłkarz.
Wojewódzki. Kędzierski.